Jako pamiątka wybierz złote nasiono, które pozwoli ci na początku gry zwiększyć ilość flaszek leczących o 1. Jeśli jako klasę początkową wybierzecie włóczęgę, pamiętajcie, że ma on od razu wyekwipowane dwie bronie, przez co mamy wolne rolki, więc polecam zdecydować się na jedną z tych broni, a drugą schować do ekwipunku. Na nieodkrytej mapie znajdziecie symbol, który pokaże wam miejsce, w którym znajdziecie jej fragment. Jeśli korzystacie z łuku i akurat robicie zakupy, pamiętajcie, aby za nadmiarowy hajs kupić dodatkowe strzały, dzięki czemu nigdy wam ich nie zabraknie. Od pewnego momentu gra pozwala respekować postać, więc nie bój się, że zepsujesz builda, bo zawsze można to naprawić. Sklepikarz w kościele Elecha sprzedaje pochodnie. Warto się w nią zaopatrzyć. Używaj sakw, pozwalają one na szybkie i wygodne użycie 4 przedmiotów. Jeśli nie radzisz sobie z przeciwnikiem, nie męcz się na siłę, tylko albo go pomiń na ten moment, albo idź pozwiedzaj i wróć silniejszy. Gdy bronisz się tarczą, nie trzymaj przycisku bloku w momencie, w którym przeciwnik nie atakuje, dlatego że dzięki temu szybciej będziemy regenerować staminę. Nie próbuj robić krytyka za wszelką cenę. Są takie sytuacje, w których o wiele bardziej opłaca się ciachać przeciwnika po plecach, zanim wstanie, niż biec do tego punktu, stracić dużo czasu i w ostateczności zadać o wiele mniej obrażeń, niż moglibyśmy. Ta ikonka pokazuje nam, że jesteśmy w zasięgu posągu Mariki, więc jeśli zginiemy, to zrespimy się w jego pobliżu. Jeśli nie radzisz sobie z walką, a nie chcesz stracić zebranych zasobów, wyjdź z gry. Po ponownym załadowaniu save'a gra wróci nas w miejsce poza walką lub ewentualnie poza areną walki z bossem.